Czekamy w budowanie mostu XD. <laughs> No to na razie jest moja konstrukcja na ten level. Nie wiem, jak to zrobić. Ktoś z was wie w komentarzach, to może mi z chęcią powiedzieć, bo ja nie wiem. Mogę zrobić tak. Wiadomo. Tak, na przykład i wtedy będzie mocniejsze. Bo to się tutaj zawala, nie wiem dlaczego. Ale się zawala. Okej, proszę, proszę! O nie no. Ja wiem, co jest źle. Poczekajcie, to cofnę. Muszę przecież to dobudować do końca. Okej, tak. Teraz deski. Okej, może teraz. Możliwe, że teraz będzie. Ja za dobry w budowanie mostów nie jestem. Ale po prostu za niedługo sobie kupię tą grę za 2 euro dwójkę, lepszą. Okej. Nice. Mi się udało kolejny level. Jak wy też to gracie, to możecie patrzeć, co jest dobrze, a co źle. Tutaj to chyba będzie prosto raczej. Zobaczymy. Za niedługo się będą pojawiać filmiki z anarchii. GG, jak coś. He. Po co jest to? Tutaj. Ta skała. Nie wiem. Zobaczymy, czy to może po to. Tyk. Zobaczymy, czy po to jest. Chyba nie. Cofnę sobie to sobie. Okej, w ogóle cofnę to wszystko. O tak. Teraz tylko tak dokończę, do końca. To jest bardzo duży budżet, więc może być trochę ciężko. Okej, to wystarczy. Nie, z pewnością nie wystarczy. Ale wiem, co może wystarczyć. Jakby to było takie coś. Nie. To musimy to trochę przeciążyć. Tylko muszę wyłączyć to. Aha, to też chyba. O. Teraz? Też nie. Też nie.
Teraz może. Okej, nie. Zaczynamy od początku. <clears throat> Więc może zrobimy znowu taką prostą drogę, nie? Cyk, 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 cyk. Ale teraz zrobimy, wiesz, tak jak się, wiecie, tak jak się buduje prawdziwe mosty, czyli chyba jakoś tak, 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 tak. Teraz zbudować tutaj linki. Raz, dwa, trzy, cztery. Co jest? Cztery, pięć, sześć, siedem. Może to jest rozwiązanie. A nie, zapomniałem. Ale to się nie da przecież się przyczepić. Nie rozumiem tego za bardzo. Tak mam to zrobić jakby. To zrobiło się tak. Trzeba trochę przeciążyć. Okej. To może już być dobrze. Teraz sobie zrobimy tak. A to co? Nie no, ze siatką. Tak, tak, tak. Okej, mam nadzieję, że to teraz zadziała, widzowie, nie? <clears throat> Zobaczymy. <clears throat> Ogólnie trochę chory jestem, dlatego tak brzmię. To nie działa. To zadziała. Raz, dwa, trzy, cztery. To zadziała. O, ho, widzicie? Aj, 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 ale już blisko było, blisko. O kurczę, budżet. Czy to jest strasznie źle. Można jeszcze z dołu zrobić.
Proszę. Nie. Wskazówka. Oglądam reklamę. Oszczędzę wam to. Okej, widzowie. Obejrzałem dwie reklamy. Pokaż mi, jak to zbudować. Co? Żeby w uszu wszystko. Co? Jak ja niby to tam zbudować? Przecież tutaj nie ma żadnego. Czy ja pojadę najpierw tak drogą. Tak to tylko wystarczy. Ups. <laughs> Jak to wystarczy, nie. Nie tak. Pojedyncze. Teraz tak. Teraz tak i teraz tak i teraz możemy dać. No to. Okej, sorry, że tak nic nie mówiłem, ale. Okej, muszę to jeszcze trochę bardziej dopracować. Spokojnie to się zrobi szybko. Ostre. Nie, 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 nie. Jest, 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 jest. Jest, udało, okej. Mogę na to wpaść, ale nie wpadłem. Niestety. A może nie wyłączę sobie internetu, bo wtedy nie będę mógł nagrywać. Nie. Normalnie to sobie wyłączył, żeby reklam nie było. Wtedy bym nie mógł też nagrywać. Jak wiecie, dlaczego mam jedne gwiazdki i tak, bo za dużo budżetu zużyłem. Jakby na 5000 jest jedna gwiazdka, na paru tam jest trzy, no wiecie, no. O co mi chodzi. Więc. Ciężarówka. No nie, no chyba parówka. <laughs> Nie no, żartuję. Jak ja mam ciężarówkę doprowadzić? Przecież ona jest cięższa niż słoń. Może. Ui. Nie może popłynąć. Ale bo nie wiem, czy to starczy. Okej. Udaje nam się z metalu, to w budżecie. Jesteśmy w budżecie, a korzystamy z samego metalu.
Nie, jak to pękło? Nie no, ja tu zrobię już tylko z drewna. Tak, a to jeszcze zrobię tak. O, perfekto. Teraz robimy, uwaga, na dole. To się mi się zrobiło. Okej. Budżet. Ale działa. Gdzie? Sam wybudowałem i już działa. Okej. Uff, na szczęście. Spinner, uhu, ale się cieszę. Uuu, wow. Coś czuję, że ten odcinek będzie długo trwał, nie? Reklama się skończyła. Mogę dalej grać w spokoju. Co to? Czekajcie, najpierw zobaczymy, jak on skacze. On nie skacze, musimy dobudować. Tak. Tak. I tak. Okej, zobaczymy. Okej, nie. Inaczej. Tak. Tak. Teraz. Nie, nie wiem, o co chodzi. Ua, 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 ua. Nie. To jest niemożliwe. To źle zrobiłem, tak. To bardziej tragedia. A wiem, jak wiem. Skibidi mogę być ten. Okej, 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 okej. Teraz możemy zrobić się tak i... O. Nie, i od razu mocniejsze chciałem powiedzieć. Ale no nie. He? Czemu teraz mi to nie działa? Teraz działa.
Oj. A może wiecie, co ja zrobię? Coś trochę chamskiego. Zrobię normalną drogę. No to, a nie rampę żadną. Uj, uj. <clears throat> No kto by się spodziewał. Ja nawet chyba tyle budżetu nie potrzebuję. To już powinno starczyć chyba. Wow, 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 wow. Kurczę. Więc ja zrobiłem źle tutaj. Tak. Cyk. Co ja robię? Cyk. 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 No, to musi być pod kątem dobrym. Cyk. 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 Jak to teraz nie zadziała, to się wkurzę. No tak zrobię XD. Okej. Jest na zielone. Okej, zadziała. To już zadziała. Co jest tam takiego? No ja nie mogę, to jest Monster Trucka wina. Teraz. Patrzcie. Piu. No! No! <laughs> Jak teraz on doskoczy? Nie doskoczy.
Okej. Spróbuj ponownie. Rynek budżetu nie starczy. Ta! Mama! Wybuduj to. A, albo wybuduj to dla mnie. Przecież ja tak miałem! Przecież ja tak miałem. No i patrz, to ja nie wytrzymuję. A, nie, teraz to musi wytrzymać. Ale wytrzyma możliwe. No i reklama, nie? No. Okej, widzowie, to już koniec na dzisiaj. Możecie mi napisać w komentarzu, jak mam to zrobić. No i narka.